Witajcie, kochani, moi widzowie. Zobaczcie, tu jest pizza UFO. Nie wiem, czy to jest pizza, czy to jest dyna. W każdym razie nowość. Nowość teraz w Hamburgu. Tak wygląda ta nowość. Taka ogromna jest kolejka, ale dosyć szybko idzie. I to kosztuje chyba 7,50, ale z sosem, bo tu jest taki specjalny sos, nie sos, tylko słuchajcie, ser, o, ser żółty, specjalny taki w takim rulonie zwinięty. No i to kosztuje chyba 8 euro wtedy. I smakuje też bardzo dobrze. Zobaczcie, jak Volker to zajada. On lubi takie rzeczy. No a ja sobie to jem, bo jest nowość. Także smacznego, kochani. Zapraszam po takie rzeczy do Hamburga. My jesteśmy dzisiaj znowu w Hamburgu, bo mamy tu ważne sprawy do załatwienia.